Cześć wszystkim, tu Chris. Dzięki, że mnie oglądacie oczywiście, ale mamy dzisiaj piękny dzień i dzisiaj czas popracować nad basenem i przy domu. Starczy pracy tej normalnej, takiej samochodowej. Dzisiaj same fajne rzeczy. Pokażę Wam, jak zrobić filtr wstępny do basenu. Jak ktoś ma większy basen, to zawsze ma problem taki, że odkurzanie to jest jedno, że sobie możemy kupić tam tani wąż z jakimś tam sprzętem i wysysać, ale no oczywiście jest problem, że jak jest duży osad, to się ciągle ten filtr wstępny, malutki taki przy pompie zapycha. Dobra, zaczynamy. Nareszcie burza nadchodzi. Żeby nam popadało troszeczkę, żeby te roślinki troszeczkę żyło. Tu jest rekreacja nasza. Za tydzień impreza dla dzieciaków, dla córek, które pozdrawiam oczywiście. Dobra, podchodzimy do basenu, bo o nim mowa. Leciusieńko zacznę fajnie kropić. Nareszcie. Mamy zieloną wodę zupełnie, jak widzicie. Dlatego, że zostawiam wodę na sezon, na zimę. W tym roku przez przeprowadzkę nie zabezpieczyłem, nie położyłem sobie siatki takiej, żeby zbierała nam grubszą frakcję. To, co widzicie tam, te ciemne płaty, to są zanieczyszczenia na dnie, liście, szajs, wszystko, całe mnóstwo różnego towaru. To, co tutaj jest, to jest wybrane przez pompę z dna, podniesione z dna, to takie coś pływa teraz, to właśnie z dna podniesione. Ale się nie martwię tym, dlatego że jak jest pompa odpalona, to Skinner, którego zaraz pokażę, zbiera te wszystkie zanieczyszczenia, co pływają na wierzchu. Zatem jak na zimę zostawiam, przypominam, wodę o tak do znaczka, czyli mam taki słupek lodu. Wrzucam trochę chloru prewencyjnie. Całą zimę mam czystą wodę, widzę dno. Przed odpaleniem pompy również widziałem dno, chociaż troszeczkę chloru wrzuciłem, bo zaczęła przez majowe słońce nam tutaj to dojrzewać, zielone się robić, lekko zielone, ale wszystko było widać. Natomiast po odpaleniu pompy ta delikatna, luźna, te liście z dna, ta zawieśnięta frakcja podniosła się do góry, zrobiła tutaj zanieczyszczenie takie luźne i teraz Skinner ma kupę roboty, a dzisiaj tą pompę będziemy sprzątać, no pokażę w jaki sposób. Szybko przejdziemy jeszcze do metod czyszczenia. Ja staram się nie wydawać dużo pieniędzy, tylko robić Samemu troszeczkę, bo lubię, ale też staram się być oszczędny, a nie tak szaleć z pieniędzmi. Zawsze co roku takim prostym sprzętem czyściłem dno i tego używamy też normalnie w międzyczasie, jak jest piasek i coś tam, czyli tania szczotka, tania rurka, kawałek patyka. To jest podłączane, jeszcze całe zanieczyszczenie, bo już liście takim siateczką zbierałem, później będzie mycie basenu. Wybaczcie, że pokazuję wam brzydki basen, brudny basen. No, to jest skimmer. Dla tych, co nie wiedzą, to widzicie, tworzy on napięcie powierzchniowe, wykorzystuje te prawa fizyki i ściąga zanieczyszczenia tutaj z powierzchni do właśnie przez tą krawędź do skimmera. I tutaj pływają już tylko drobnice, to już dużo wybierane. A to jest podłączone tam, gdzieś widać czy nie widać, o, do tej rury, czyli do rury zasysającej do pompy. Całe mnóstwo liści. A mikrofonu nie nie widać. Dobra, bo kamera chyba jest z innej strony. No nieważne. A tutaj mamy wyjście. Dobra. Jeszcze dla przypomnienia, filtr do drobnych, wyostrzyć proszę, do drobnicy, czyli piaskowy filtr. Pompa wody w tym roku wymieniona na wydajniejszą, cichszą, dlatego że oryginalna do zestawu basenu zdechła, nie była taka super hiper. I jeszcze w tym bałaganie jest, pięknie świeci lampa UV, ale czy ona działa? Nie pytajcie. Najważniejsze, że to jest to. Może jeszcze Wam pokażę, jak to sobie tam obczyszcza. Przyłączam na przepłukanie. O, już widać, że wypłukuje osad z filtra. To nie, to jest woda w basenie by była jasna, mimo tego, że ona jest zielona, ale przejdźmy sobie. Dobra, przełączmy. Tutaj z tego piasku wypłukuje nam to. I idziemy do tego miejsca, do mojego garażu. Szybciutko. Ptaszki ucichły, bo burza idzie. Szefowa nam tutaj maluje. To jest wejście do naszego domku. Będziemy mieli ławeczkę, żeby sobie posiedzieć. O. Będzie znowu ślicznie, sierściuchy sobie śpią, bo gorąco jest, mimo burzy. O. Co jest, chłopaki?
Dobra, idziemy. Dobra, cel powstania filmu to jest prezentacja, jak wyczyścić basen w sumie. Mamy kupione dwie beczki. Potrzebna nam jest jedna, druga to tak przy okazji wyszło nam. Także beczkę przerabiam w ten sposób, że robię jej podłączenie do skinnera, czyli i sobie, jak widzicie, powierciłem w rurze otworki elegancko. To nam będzie wchodziło i podłączone będzie do skinnera. Tutaj będzie woda zasysała zanieczyszczenia, ale wszystkie zanieczyszczenia będą zostawały w te grube liście w tej beczce. A to podłączenie drugie to jest po to, żeby podłączyć nam tutaj odkurzacz, czyli tą szczotkę basenową z przewodem. Kawałek przewodu jeszcze mi tutaj został. Urządzenie bardzo proste, pomaga nam posprzątać basen i nie musimy chodzić i czyścić tego małego filtra przy pompie zamontowanego, fabrycznego takiego, które tymi liściami by się zapchał nam raz, dwa, trzy albo jeszcze szybciej. Taki pomysł, taka realizacja. Co do kosztów, nie wiem, jak drogie są urządzenia, szczególnie tak duże do... No, no, no! <laughs> Drugi raz tego nie nagram! <laughs> Nareszcie coś się dzieje. Taki przerywnik. <laughs> A zatem nie wiem, ile kosztuje, ale beczka kosztowała mnie bodajże 70 czy 100 do 100 zł. Takie beczki kosztują. Pamiętajcie tylko, jak kupujecie sobie to uszczelka, żeby była. Ten jest taki w kleju, jeszcze nie da się tego bardziej posprzątać. Zaraz może telewizory porozpinać. To jest 14 zł, 14 zł, 14 zł, jak tak ogólnie, nie? Mniej więcej. To też może z 14 zł. No i robota. Wiercenie. Proszę bardzo, bo to trzeba powiercić, żeby tutaj jeszcze nie zapchało nam się to szybko. Leży kawałek siatki, takiej maskującej do domu, do ogrodu. To też zrobimy siatkę do tego i mamy rozwiązanie. No, miłego dnia Wam życzę. Zaczynam robić porządki, bo zaraz będzie, mam nadzieję, że będzie padało pięknie, że roślinki będą miały paliwo do wzrostu, a my biesiadujemy za chwilę i czekamy na nasze córy za tydzień. Chodźcie pożegnać się. Ej!
Jak się boją, no.
Na drabinę za mną skoczyła, ja mocno nie spadła.
Edzie tam na drabinie tylko wymądrza się, tylko że słyszymy jej głos, ale ukrywa się, bo ona jest taka tylko dla mnie w tej chwili ubrana tak po naszym wiejsku, do malowania. Tak. Miłego dnia, hej!